No powiem tak, na pewno wynik zero zero przed meczem gdzieś byśmy tutaj brali w ciemno, natomiast no patrząc z perspektywy meczu, drugiej połowy sytuacji, wydaje mi się, że spokojnie mogliśmy ten mecz równie dobrze wygrać. Chociaż wiadomo, że, że to Podbeskidzie nadawało tą grze, natomiast my no dzisiaj bardzo dobrze kontrowaliśmy, mieliśmy naprawdę, no już nie pamiętam, ale no sporo tych sytuacji do strzelenia bramki i, i trochę tutaj jest niedosyt, że, że gdzieś nie wypunktowaliśmy przeciwnika. Jeżeli chodzi o, o przebieg meczu, no to na pewno pierwsza połowa zdecydowanie gdzieś tutaj dla Podbeskidzia, jeżeli chodzi o posiadanie piłki, natomiast no tak jak mówię, no my wychodziliśmy z tymi kontrami, sporo tych sytuacji było. Druga połowa już dużo więcej walki, no i bardzo dobra sytuacja tutaj gospodarzy, no niewykorzystana, no ale tak myślę, że im dalej w mecz, tym gdzieś i te zmiany i, i nasza organizacja gry no nie wyglądała źle i, no i cieszymy się na pewno, cieszymy się na pewno z tego punktu wywiezionego z trudnego terenu, no ale tak jak mówię, no lekki niedosyt jest, bo można było tu się pokusić nawet o, o trzy punkty. No jeszcze mogę dodać, że, że, że dzisiaj troszeczkę poeksperymentowaliśmy ze składem, zagraliśmy trochę inaczej niż ostatnio, bo, bo co nas cechuje, to gra gdzieś tam wysokim pressingiem, agresywnym, ale dzisiaj nastawiliśmy się bardziej na grę z kontry i, i no szkoda tylko, że po prostu w tym elemencie gdzieś nie, nie, nie byliśmy skuteczni.